Na lewie.
Czekaj, bo ktoś dzwoni. Halo? O Jezu, to nie to. Poczekaj. Poczekaj.
Aha, hajsik, hajsik, hajsik!
Czekaj. Halo?
Hajsik!
Dobra.
Pokazał hajsik!
Co tam, Jasper? Chcesz trochę? Chcesz trochę siana?
Tyle, cary, ja przez cztery dni streamowania zarabiam trzy tysiące.
Ile chcesz? Trzy tysiące, to zobacz. Tutaj jest dwa i pół. W depozycie z ruletki pięć tysięcy jeszcze jest. A zaraz ci jeszcze coś pokażę.
O ja pierdolę, dwa tysiące czterysta trzydzieści trzy złote, czyli dwa tysiące czterysta trzydzieści dwa złote, siedemdziesiąt pięć yy, groszy. O kurwa.
Co tam, Jasperek? Chcesz trochę?
Spoko, ja zarabiam przez cztery dni streamowania, zarabiam cztery tysiące. cztery tysiące to bym wyjebał ci za cztery tysiące z chaty i bym kurwa twojej chatę zajął.
A. A co byś zrobił? Czekaj.
Zająłbym twoją chatę za cztery tysiące.
Aha, za chatę, tak? Byś zajebał.
Tak.
Mhm. A masz jakiś plik, got-, plik, plik gotówki w ręce?
Mam.
Dawaj, pokazuj.
Na koncie bankowym.
No to dawaj, pokaż.
A po co? Co, jestem, jestem o coś oskarżony, że mnie będziesz kurwa rewidował?
Ale o co ci chodzi? Czemu ty taki agresywny?
No bo kurwa, pokazujesz hajs, robisz siebie kurwa kozaka, bo masz hajs kurwa. A ja, a ja kurwa nie lecę na pieniądze, jesteś kurwą jebaną, to leci na pieniądze, nara.
Ale
Jebany kurwa atencjusz, stoi kurwa, słuchawkę pod słuchawkę wziął pieniędzy, jeszcze kurwa dwa tysiące na koncie bankowym. Kurwa, ale z siebie kozaka robi, jebany kutas. Jebać takich frajerów, którzy na kasę lecą, kurwa. Ja nie lecę na żadną kasę, powtarzam. Ja nie lecę na żadną kasę. Mi chodzi, żebyście mi zostawili tylko łapkę w górę, kliknęli ten przycisk tutaj, tutaj w tym miejscu, tu, zostawili mi suba i łapeczkę w górę i dzwoneczek. O to mi chodzi. A nie, że ta kurwa z, z tego, z Omegla yy, podchodzi od razu, wyjmuje z telefonu pieniądze i pokazuje jeszcze konto bankowe. Kurwa jest atencjuszem jebanym. I takie ludzie mnie wkurwiają już poli. Którzy lecą tylko na pieniądze, a ja nie lecę na pieniądze. Nie lecę na pieniądze, mi chodzi tylko, żebyście zostawili mi łapeczkę w górę, taką łapeczkę w górę, kliknęli ten czerwony przycisk tutaj, zostawili mi suba i dzwoneczek. O to mi chodzi. A nie taka kurwa z Omegla, która pokazuje kurwa pieniądze, a później pokazuje jeszcze konto bankowe.